Się cofa zajebiście.
I co on, kurwa?
Co jest, synek? Kupę mu się wziął. Boi wody, ma uraz teraz. Co?
Tam nie ma drogi?
A nie chcesz se przejechać?
Gdzie tam, kurwa, jest droga?
Nie.
Bo ja tam nie bardzo widziałem drogę. Ty, a tam między drzewami jest taśma.
Co, mówią, że tam jest droga w prawo? To jedź może tak.
Ty, Tadziu, tam między drzewami jest taśma. Myślisz, że między drzewami trzeba było dylnąć?
Odejdź, bo ktoś tu jedzie. A nie, dobra, dobra. Pojechał zbadać teren. Czemu oni się cofają? Ale tu jest dwie taśmy są, to o co chodzi? No tędy powinniśmy, nie?
Tam jakaś wstążka wisi, kurwa.
No, ale dwie taśmy.